Dzień dobry, w ten kolejny piękny, tropikalny poranek w chatce na skraju dżungli. Mamy koniec października, to oznacza, że za chwilę będzie listopad, czyli okres licznych wyjazdów z grupami turystycznymi i tak dalej, więc ostatnie chwile pracy w chatce na skraju dżungli tutaj na polu i wokół domu, żeby cokolwiek zrobić, bo listopad będzie po prostu strasznie zawalony robotą. Od dnia do dnia, na żyletki. To co? Trzeba się przebrać i powoli brać się za robotę. Pokażę, jak wygląda obecnie moja proza życia w chatce na skraju dżungli. Dzień w tropikach oczywiście zaczynam od tego, żeby się umyć i ogarnąć. Generalnie tutaj człowiek się myje dwa razy w ciągu dnia. Jest trochę pogłos, no bo sufit jest na wysokości 6,5 metra, także może trochę słychać ten pogłos, nawet bardziej. Więc poranne mycie, poranna kawka i na śniadanie do dziewczyn do resortu. Bo nie jest tak daleko. Szalik zostaje. Generalnie staram się go już teraz mniej do resortu wozić, z tego względu, żeby się do chaty przyzwyczajał. Żeby tam nie uciekał, no bo on tu ma po prostu być i pilnować, tak jak mi nie będzie. To będą go pewnie chłopaki dokarmiali i jakoś się dogadamy. I tyle, no ale generalnie pies ma być tutaj. Bo ten szalik numer 1 został na farmie w Tang i tam pilnuje Khmerów, no a szalik numer 2 tu. Więc jeszcze muszę zrobić jakąś miskę na wodę, miskę na żarcie i damy radę. Na razie niech śpi. Po śniadaniu, oj chyba trzeba będzie psa wziąć do resortu, żeby też coś zjadł. Ja tymczasem będę robił taki tani, naturalny nawóz na plantację, na próbę. Kupimy takie łupiny ryżowe i będziemy ich po prostu opalać. Tanią, prostą metodą, wiaderko z dziurami tutaj po boku, żeby było dostęp powietrza, tutaj na górze. No i czekam, aż chłopaki mi przywiozą te łupiny ryżowe. No a ja tymczasem powolutku przepalam to wiaderko po farbie. Na szczęście pies jest mały, także wchodzi do kieszeni, to mogę go jeszcze zabrać do dziewczyn do resortu, żeby coś zeżarł.
No mały, on sobie sam nie radzi, trzeba cały czas przy nim być, więc lepiej, żeby był przez chwilę w resorcie, a potem go odbiorę. Niech się nażre, pobawi z kolegami i tyle. No i się trafiła wymuszona przerwa techniczna. Nie wiem, na ile to wynika z tego, że sprzęt jest domasznej roboty, a na ile z tego, że po prostu muszę skuwać też beton z ziemi. No nic to, pewnie trochę to, trochę tamto. Jedziemy do sklepu, gdzie naprawiają motory, niech mi to pospawają. Chłopaki mi przywieźli trociny ryżowe. Generalnie robimy taki nawóz, głównie pod awokado, ale też pod inne roślinki. To polega na tym, że jest taka beczka, to jest jakaś duża puszka po farbie. W środku jest ognisko, z boku takie otwory wentylacyjne. No i chodzi o to, że to się powoli pali w środku. To jeszcze jakieś takie dopowietrzenie zrobiłem dodatkowe. I się przepalają te trociny. To jest generalnie gorąco w środku. No i cała zabawa polega na tym, że to zajmie około 5-6 godzin prawdopodobnie, żeby to się wszystko dobrze przypaliło. No i posłużą nam potem te trociny jako nawóz. Oczywiście też trochę tych trocin wezmę do swojego awokado, które rośnie tutaj za domem. Generalnie jest to bardzo tani nawóz, bo taki worek kosztuje 3 zł, a tu jest chyba z 15 kg tego lekko. No i co? Rozgarnąłem swoim przed chwilą, żeby to już zaczęło dogasać, bo to się powinno, powiedzmy, spalić w około 80%. Tak trochę niejako zwęglić. A resztę się już miesza z tym takim niespalonym. No i tu mamy taki naturalny nawóz. To co, ja sobie wezmę jedną taką chochlę. Ja wiem, że to jeszcze jest ciepło, ale spokojnie. Zaraz tutaj polejemy wodą, żeby się drzewku nic nie stało. Ciup. No i mamy to. Zresztą nie dziwota, bo ja wcześniej paliłem na tej swojej działce dużo tego drzewa, które tutaj zostało wykoszone i rzeczywiście trawa rośnie jak szalona. No i oczywiście to nic odkrywczego, że na takich popiołach czy temu podobnych rzeczach wszystko rośnie super, bo jest żyzne, natomiast musimy takie rzeczy pozyskiwać w sposób ekonomiczny. No a trociny ryżowe są po prostu tanie, tak? I jeszcze jedna ważna rzecz. Trociny ryżowe takie przepalone, one też trzymają lepiej wilgoć, co jest ważne.
Dzień dobry, ten kolejny piękny tropikalny poranek. Chyba o tym nie mówiłem, ale wczoraj sąsiad miał jakieś tam urodziny, robił imprezę. I wychodzi na to, że wiksa cały czas się ciągnie. Ale jaja. W ogóle tego sąsiada tu nie było dłuższy czas. Parę grubych miesięcy, naprawdę. Gościa nie było, nie wiem, czy gdzieś pracował, na zarobitkach czy co. Ale jak wrócił zrobić imprezę, to impreza ciągnie się cały czas. No. Załapałem się tam, też było wesoło. Też mnie chcieli żenić. <laughs> Jak to Khmerzy. Sąsiedzi balują, a ja jeszcze lecę do miasta na zakupy, przygotować się do wyjazdu, bo mnie tu nie będzie tak naprawdę to praktycznie cały miesiąc, z małymi przerwami. Mam dwie grupy turystyczne, jeszcze przyjeżdżają chłopaki z Nam Zależy filmować Kambodżę. Także co, do miasta, popakować wszystko, pozamykać. Tak pozamykałem sobie drzwi. Te tutaj, po to, żeby tak psychicznie oddziaływało na potencjalnego złodzieja. Chociaż w sumie tu nie ma złodzieja, a ja nawet nie mam nic, żeby specjalnie ukraść, nie? No ale pozamykałem dla świętego spokoju, dobra. W drogę do Banlung, bo przed nami niesamowita przygoda. Rozpoczyna się działanie po prostu mojej własnej agencji wyprawowej w Kambodży. No kurwa, wow! Także czas się powoli z hacjendą żegnać. A tymczasem u sąsiada wiksa trwa w najlepsze. Wiadomo, że się pewnie sporo osób wykruszyło, bo to było w nocy z 50 osób. Też się załapałem. No, patrzyły na mnie takim głębokim wzrokiem takie dziewczyny, które miały może po 20 lat. Ale to już wszystko dawno pohajtane się okazało. Ja chyba już o tym kiedyś opowiadałem właśnie, że generalnie Khmerki mają pewną słabość do białych. I to nie chodzi tylko o pieniądze, bezpieczeństwo i tak dalej, ale też o genetykę. Że te dzieci takie mieszane są jaśniejsze, mają takie fajne, bardziej oliwkowe włosy, takie delikatniejsze, nie takie twarde, grube. Czasami nawet sianowate się zdarza jak u Khmerów. Także są inne, no bo de facto w tym społeczeństwie kambodżańskim, no wszyscy są do siebie podobni, wszyscy są ciemni, tak? Więc te dziewczyny się próbują jakoś wyróżnić. No a takie dziecko potem z mieszanego małżeństwa robi furorę. Także generalnie zamykając chatę, zamykam okiennicę. I jeszcze muszę solarę zlikwidować, bo akumulator jest co prawda pełny, ale no ja już tego dzisiaj nie pokorzystam. A jest to zawsze jakaś tam potencjalna okazja, więc trzeba będzie ją po prostu ściągnąć na dół. Nie zdążyłem tego panelu słonecznego ściągnąć, bo już sąsiadka przyszła i pokazała, że piją. No to przynajmniej partię, partię pokażę, które się ciągnie od wczoraj. Także wiksa u sąsiada. Oj, Sąsiad wrócił, ja go ostatni raz widziałem w grudniu ubiegłego roku, jak mieliśmy taką małą wiksę jeszcze z Adamem Kapturkiewiczem. No i co? Nie wiem, czy gdzieś pracował, czy co, nie mam pojęcia. Tam w sumie pastor siedzi, który gada po angielsku, ale jeszcze się nie dopytałem o szczegóły. Kupię trochę piwa i trochę coli i powiem, że się muszę pakować na wyjazd. Także niech wiedzą, że Misza ma w cudzysłowie gest i tyle, no. Oj, ciężko będzie. Plemię Tonpun pijące, plemię Tonpun pijące, plemię Tonpun pijące. I tam jeszcze też 100 metrów dalej dwie chatki pijące. Łatwo nie będzie tutaj mieszkać. Aha, no i w końcu ja muszę kiedyś zaprosić wszystkich na imprezę do siebie, bo zaprosiłem generała, zaprosiłem parę innych ważnych osób z naszej prowincji, ale z sąsiadami nie było okazji dziabnąć, więc w grudniu po naszych wyjazdach czeka mnie zrobienie kolejnej dużej wiksy tutaj. Szczerze powiedziawszy, nie sądziłem, że ściągnięcie tej solary na dół <laughs> będzie takie trudne. Oj, oj, drabina uciekła. <laughs> Żeby ją ściągnąć, będę musiał wpaść na partę do sąsiada. A jeszcze czeka mnie dzisiaj ten delivery, znaczy jak się mówi, no dostawa. Nie czeka, bo rusza listopad, przyjeżdżają goście do resortu, <laughs> a jeszcze trzeba pojechać dziewczynami na zakupy. No także wesoło. <laughs> Dzięki Bogu w Kambodży nie ma żadnego alkomatu. Ale trzeba przyznać, że przechodzą przeze mnie takie typowo europejskie przekonania, typu trzeba coś zamknąć, zabezpieczyć i w ogóle. Tymczasem w ciągu kilku miesięcy mieszkania tutaj tak naprawdę tylko raz jakieś dzieci podeszły do okna tam, tego niskiego okna i zostawiły ślady palców na szybie, bo pewnie były ciekawe, co jest w środku, a w środku był tylko materac, nie? Więc właściwie to zabezpieczam się tak bardzo mocno na zapas. No ale jak to mówią, strzeżonego Pan Bóg strzeże. Także solarę sobie też schowam, bo to jednak jest 200 W i 120 dolarów, jakby na to nie patrzeć. A ten kabel akurat przejdzie pod drzwiami. No i tyle. I zamykamy chatę na najbliższy miesiąc. Prawda, będę tu jeszcze przez chwilę w połowie miesiąca z naszymi gośćmi turystycznymi, ale dosłownie na 2 dni, które i tak będą pełne roboty, nie? No ale dam radę.
Tak to się właśnie żyje w Kambodży. Kocham ten kraj za wolność. Wolność kocham i rozumiem, wolności oddać nie umiem. Mam już popołudnie, także żegnamy się z chatą. No muszę przyznać, że to takie dziwne uczucie, że zobaczyłem około 60 krajów w swoich podróżach, ale z Kambodży jest mi tak ciężko wyjechać, że to jest po prostu nie do opisania. Dobra, lecę do resortu, zostawić swoje rzeczy, pomóc dziewczynom w zakupach przed wizytą gości, no i co? I tyle. Żegnam swój dom, swój piękny dom, swoją wspaniałą chatkę na skraju dżungli w Kambodży. Dzisiejszy dzień kończymy nad Banlung przy pomniku Buddy. To jest takie miejsce, które naprawdę lubię odwiedzać, bo po prostu sprzyja refleksjom. Gdyby ktoś mi powiedział rok temu, że będę budował chatę w Kambodży i planuję tutaj zostać, <laughs> to bym go po prostu wysłał do jakiegoś lekarza, specjalisty. A tymczasem co się okazało? Ja to naprawdę zrobiłem. Kurwa mać. To się naprawdę wydarzyło. Zbudowałem chatkę na skraju dżungli w Kambodży. I się do tego miejsca przywiązałem. 60 krajów na koncie około, plus minus. I nagle Kambodża, taka wtopa, <laughs> zostaje tutaj. To jest niesamowite po prostu. No i co? Za przyszłość. Za piękne życie w Kambodży. Za poukładanie sobie tutaj wszystkiego. Wydaje mi się, że jak będę ten film publikował, czyli pewnie za jakiś rok, jak to u mnie, to już sobie wszystko poukładam. Ciup. Kambodżańskich przygód ciąg dalszy. Lecę do stolicy swoich gości w Kambodży, a tymczasem na dworcu mamy wesele.
Ale tej żeniaczki tutaj nie brakuje w Kambodży. Jest jej naprawdę od groma. No, trochę śmieci, trochę gnoju, trochę PKS-ów, ale jest wesele. Kocham ten kraj. O kurde. A takiej migracji małp to ja nie widziałem w życiu. Normalnie jakby cała rodzina się przeprowadzała.